W każdej firmie, w której zaczynaliśmy rozkręcać sprzedaż, pracowaliśmy nad buyer personą. Buyer persona to jest hipotetyczna postać, która w danej firmie mogłaby być zainteresowana naszym produktem lub usługą. Dlaczego to takie ważne, żeby rozumieć, że w każdej firmie jest kilka buyer person i że trzeba przygotować dla nich osobno różne treści. Te treści to po prostu coś, co ma dla nich sens w naszej usłudze lub produkcie. Więc jeżeli pozyskujesz zimnego klienta i łączysz się do kogoś w firmie, to warto wiedzieć, kto to jest, po to, żeby wiedzieć, jakiego argumentu użyć, żeby on chciał dalej rozmawiać. Nigdy nie wiemy, jak wiele osób w danej organizacji wpływa na decyzję o zakupie. Więc jeżeli rozumiesz, ile osób jest w firmie, z którymi będziesz miał kontakt, to możesz przygotować różne problemy, które rozwiązuje Twoja usługa lub problem. W ten sposób masz większą szansę na to, że porozmawiasz z osobą, która będzie chciała w ogóle rozmawiać. Jeżeli będziesz robił listy takich problemów i listy ludzi, którzy działają w danych firmach, którym chcesz coś sprzedać, to będziesz mógł mierzyć, które problemy, które rozwiązujecie, dają dany efekt w danej firmie. To jest bardzo ważne, bardzo cenne, jeżeli zaczniesz reklamować się za pieniądze w internecie, bo tak jakby będziesz miał już przetestowane to, co zadziałało na żywym organizmie. Zostaw obserwację i czekaj na więcej.